Marynarz. Na przestrzeni lat wokół zawodu marynarza narosło wiele legend i fascynujących opowieści. Biorą one swój początek w historii, kiedy pierwsi ludzie zaczęli opływać świat i odkrywać nowe kontynenty. W filmach, a także w morskich pieśniach, które nazywamy szantami, wizerunek marynarza jest kreowany jako odważnego człowieka, który nie boi się piratów ani sztormów, a jego ulubionym miejscem jest okręt pływający wśród fal. Być może kiedyś tak było. Dzisiaj zawód marynarza wygląda zupełnie inaczej. Technologia pracy na morzu zmieniła się na przestrzeni lat. Współcześnie okręty to stalowe olbrzymy, ich rozmiary wynoszą nawet 300 metrów długości. Marynarz w swojej pracy wykorzystuje różnorodne jednostki pływające do transportu osób i towarów, koło sterowe do sterowania statkiem, telegraf maszynowy do wydawania komend maszynowni, przyrządy nawigacyjne do wyznaczania trasy statku i radio do komunikacji z innymi jednostkami oraz inny sprzęt. Marynarze pływają na wielu różnych statkach, takich jak holowniki, kutry rybackie, promy pasażerskie, statki wycieczkowe. Pływają też na różnego rodzaju statkach towarowych, które przewożą kontenery, ropę i węgiel. Każdy z takich statków jest inny i ma swoją specyfikę załadunku i wyładunku towaru, co wiąże się z pływaniem do określonych portów dla nich przeznaczonych. Na takich statkach pracuje naprawdę wiele osób, to właśnie tych ludzi nazywamy marynarzami.
Marynarze pełnią na statku rozmaite funkcje. Każdy członek załogi specjalizuje się w czymś innym. W związku z tym zadania, które wykonują poszczególne osoby, znacząco się od siebie różnią. Na okrętach potrzebny jest kapitan, oficerowie, nawigator, zespół mechaników, magazynierzy, a nawet kucharz. Poza tym załoga statku może się znacząco różnić w zależności od jego przeznaczenia. Praca marynarza na mostku kapitańskim wiąże się obsługą urządzeń sterowych oraz wielu nowoczesnych urządzeń, takich jak radary do ustalania pozycji statku o każdej porze dnia i nocy, echosondy do monitorowania głębokości wody. Marynarze obsługują też urządzenia łączności, sygnalizacji świetlnej i dźwiękowej. Sterowanie statkiem jest trudne i wymaga niezwykłej uwagi i doświadczenia, ponieważ tylko niektóre jednostki potrafią zatrzymać się niemal natychmiast lub zmienić swoje położenie tak szybko jak holowniki. Im większy statek, tym jego ogromny rozmiar i waga powoduje, że na wodzie jego manewry odbywają się z opóźnieniem. W manewrowaniu przeszkadza mu też wiatr i fale. Marynarze zajmują się obsługą urządzeń pokładowych, cumowaniem jednostki pływającej do nabrzeża. Zajmują się konserwacją statku, walczą rdzą, która ciągle pojawia się w różnych miejscach. Oto przykładowe rodzaje statków morskich. Drobnicowiec, kontenerowiec, masowiec, zbiornikowiec, gazowiec, statek RORO, statek pasażerski oraz lodołamacz. Aby statek pływał po morzach i oceanach, musi mieć sprawny silnik, o który dbają mechanicy okrętowi. Codziennie sprawdzają jego stan, sprawdzają punkty smarownicze, stan i czystość paliwa. Zabezpieczają prąd dla całej jednostki, a w sytuacjach kryzysowych włączają pompy wody, aby ugasić pożar. Bez sprawnej maszynowni nie popłynie żaden statek.
Marynarze mogą pracować na cywilnych statkach transportowych lub pasażerskich. Mogą też pełnić służbę na okrętach wojskowych Polskiej Marynarki Wojennej. W zależności od okrętu, na jakim kandydat chciałby pracować, będzie musiał zdobyć inne kwalifikacje. Aby zostać wojskowym marynarzem, najlepszym wyborem będzie Akademia Marynarki Wojennej, która posiada szeroki wybór kierunków i specjalizacji. W przypadku cywilnych okrętów kandydat może się zdecydować na zdobycie tytułu technika nawigacji lub mechanika okrętowego. Do takiego egzaminu przystępują osoby, które ukończyły technikum o odpowiednim profilu. Aby zostać kapitanem lub oficerem, trzeba ukończyć Akademię Morską. Wykształcenie wyższe lub techniczne nie gwarantuje, że marynarz zostanie przyjęty do załogi okrętu. Aby podjąć pracę w tym zawodzie, trzeba spełnić szereg wymagań. Ważny jest dobry stan zdrowia, który potwierdzają badania przeprowadzone w poradni medycyny pracy. Poza tym marynarz powinien przejść szereg kursów i szkoleń, które dadzą mu dodatkowe uprawnienia i ułatwią znalezienie pracy. Marynarz pracuje na morzu. Wypływa na wiele dni, tygodni, a nawet miesięcy. Nie każdy potrafi znieść tak długą rozłąkę z rodziną czy przyjaciółmi. Poza tym na morzu zdarzają się sztormy. Podczas dalekich rejsów zmieniają się strefy klimatyczne. Dlatego marynarze powinni być silni i sprawni, a poza tym odważni, odporni na stres i odpowiedzialni. To praca, w której często podejmuje się decyzje w sytuacji napiętej, w której narażone jest życie lub zdrowie innych osób. Praca marynarza jest ściśle związana z długimi morskimi rejsami, z dala od lądu i znajomych twarzy. Na morzu jest tylko okręt i jego załoga. Grupa, która w kryzysowej sytuacji może liczyć wyłącznie na siebie. To ciężkie, często wyczerpujące zajęcie, ale osoby, które kochają morze, zawsze znajdą na statku swoje miejsce. Każdy, kto chce zostać marynarzem, musi się tego zawodu nauczyć. Są szkoły, które specjalizują się w uczeniu tego zawodu. Po ukończeniu szkoły podstawowej możesz uczyć się zawodu w szkole dla marynarzy.